No to są historie zupełnie nieprawdopodobne, czyli romans, miłość i wielka fortuna kontra Tinder. Staropolskie romanse to rzeczywiście źródło niezwykłej wiedzy o dawnych Polkach i o dawnej Polsce w ogóle. Króciutkie przykłady ze znakomitej książki Staropolskie romanse właśnie, Donaty Ciepieńko-Zielińskiej. Najpierw może zajmijmy się femme fatale Polski dawnej, szlacheckiej, czyli Zofią Opalińską. Słynęła z niezwykłej urody. Była tak ładna, że przebierała w kandydatach, przebierała, aż w końcu w wieku 24 lat postanowiła wyjść za mąż za hetmana Koniecpolskiego. Ślub rzeczywiście odbył się nie bez pewnych skandali, bowiem szlachetny małżonek dopiero co pochował poprzednią żonę, no ale do ślubu doszło. Natomiast kilka miesięcy później pan młody zmarł i oskarżano właśnie młodą żonę, czyli Zofię Opalińską, odpowiedzialnością za tę bardzo niespodziewaną i dziwną śmierć, bo aż taki stary nie był, miał zaledwie 30, miał zaledwie 60 lat, czyli między małżonkami różnica wynosiła 36. No, wyjątkowa uroda Zofii Opalińskiej nie pozostała bez odpowiedzi. Kolejny chętny do jej ręki, no również dokonał żywota jeszcze szybciej niż pierwszy, bowiem już kiedy składał przysięgę małżeńską w kościele, podobno bredził, majaczył z powodu ciężkiej gorączki, a zmarł, kiedy panna młoda nie zdążyła jeszcze zdjąć sukni ślubnej. Więc nieszczęsna, aczkolwiek piękna Zofia Opalińska dożyła żywota samotnie, bo już nikt się nie chciał z nią wiązać. Poza tym jednak taką złą sławą się cieszyła tej, która wykańcza mężów. I umarła, słuchajcie, w wieku 37 lat. Naprawdę dziwne.
Czy relacje arystokracji były gorsze niż związki z Tindera? Moim zdaniem relacje w epoce były nie tyle gorsze, co bardziej skomplikowane i śmiertelnie poważne, co dziś w świecie Tindera wydaje się nie do pomyślenia.